Hej!
Witajcie kochani w specjalnym odcinku na kanale ParaKulinarni. Zostaliśmy zaproszeni do wzięcia udziału w challenge'u.
Przez ostatnie trzy dni jedno z nas miało za zadanie ograniczać cukier, drugie zaś w ogóle nie zwracało na to uwagi.
Zobaczcie, jak nam poszło.
Jak mogliście zobaczyć na załączonym obrazku, to w bardzo łatwy sposób można ograniczyć ilość spożywanego cukru. Można też nie zwracać uwagi na to, co się je, jakie ilości tego cukru się spożywa, ponieważ Jacek zjadł dziennie średnio około dwudziestu łyżeczek cukru.
Według specjalistów maksymalna ilość dziennie spożywanego cukru jest to dziesięć łyżeczek. Ja przekroczyłem ją prawie dwukrotnie. Dlaczego warto ograniczać cukier? Dlatego, że może on prowadzić do otyłości, a ta w konsekwencji do chorób nowotworowych.
Mamy nadzieję, że ten eksperyment otworzył Wam trochę głowy i uświadomił, jak ważne jest to, żeby zwracać uwagę na etykiety i jak dużo e, cukru spożywamy nieświadomie tak naprawdę, więc kochani, e, zwracajmy uwagę na to, co jemy, e, szukajmy lepszych zamienników cukru, bo to w konsekwencji da nam dłuższe życie i lepsze zdrowie.
Dziękujemy za możliwość wzięcia udziału w tym challenge'u i zapraszamy Was na stronę kampanii planuję długie życie kropka p l. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa!
Pa!